Gdyby ktoś mnie kiedyś zapytał, Maciej, a jaka jest różnica pomiędzy surfiniami a surfiniami Vista? No, zasadnicza i zaraz pokażę, dlaczego niektórzy oszaleli na ich punkcie. No i tak w tym miejscu mamy posadzone cztery sadzonki. Tak to wygląda. I to jest zwykła surfinia. A dla porównania to jest surfinia Vista. Krzak jest ogromny i tu są trzy sadzonki. Więc o jedną mniej niż przed tym, który widzieliście, a jest to naprawdę wielkie. Tutaj mamy na przykład dwie sadzonki i też jest takie trochę ubogie. No tutaj ewidentnie widać, że ten różowy kolor tej super Visty zapanował nad całą donicą. Zatem jeżeli chcecie mieć takie kaskady zwisające z balkonu, takie wielkie, gęste, no to super Vista. A jeżeli chcecie mieć takie kompaktowe, takie mniejsze, to zwykłe surfinie wystarczą.